Będzie lepsze. Spierdalaj, robi ci dramę.
Spierdalaj, robię ci dramę, ty kurwo jebana. Robię ci dramę, ty kurwo jebana. Za mikrocypka ci robię dramę, ty kurwo jebana.
O kurwa.
I za banowanie mnie i grożenie, że mnie zbanujesz mnie na Twitchu, ty kurwo jebana łysa. Jebać Dzinolda, jebać Dzinolda. JP Dzinold, widzowie, JP Dzinold.
Koniec, widzowie.
Ostro.
Już nigdy nie będzie zgody z Dawidem Jasperem. JP Jasper. JP Jasper.
To jest dwójka.
Dawid, to jest jedynka. O tu widzisz na niebiesko, co ci zaznaczam? O to?
No widzę, to jest dwójka.
Nie, dwójka wygląda tak, patrz. Dwójka wygląda tak. O. Tak wygląda dwójka. Patrz, grafika. O tak wygląda dwójka. A tak wygląda jedynka.
Mogę coś powiedzieć?
No ale kulturalnie.
Nie obrazisz się, jak powiem?
No ale nie możesz przeklinać.
I nie strzelisz focha?
No, ale nie możesz przeklinać ani...
Strzeć.
Twoja mama to dwójka.
<laughs> A ty jesteś 2 na 10.
A twoja mama jest jak autostrada, każdy nią wjeżdża.
A twoja mama miesza bigos łokciem.
Dlaczego to zaczął gadać?
Tak, a twoja mama jest tak tępa, że trzeba ją ostrzyć kredkę, trzeba ją ostrzyć 3 razy z rzędu.
O co tu chodzi? Kredką.
A twoja stara jest tak stara, że wisi piątkę Mojżeszowi.
A twoja stara jest chora Downa.
A twoja stara jest tak gruba, że lepiej po niej przejść niż ją obejść.
Ja pierdolę.
A twoja stara jest tak gruba, że jak na nią wchodzę, to mnie udusi, kurwa.
Słuchaj, a twoja stara to ulica, a twój stary to Kubica.
Stary to jest konfident i sprzedajna menda, a twoja mama to frajer.
<laughs>
I co? Zgasiłem cię.
No wygrałeś.
Zgasiłem go, widzowie, zgasiłem go.
Wygrałeś, wygrałeś, Dawid.
Ja pierdolę, szkoda, że
Wygrałeś.
Wygrałem, wiedziałem, że wygram.
nie ma kamerki Dawida.
A twoja stara z Radogara, a twój stary to wpierdala.
<laughs>
<laughs> No i zgasiłem
<laughs>
Dobre, dobre, dobre.
cię. No i zgasiłem cię.
Dobre, dobre, to takie ziomalskie, to jest fajne.
Patrzcie, ile mi ludzie przyszło na live'a. 198, 198. Reklamujemy się w twoim live'ie, czekaj.
No, skończyłeś się.
Nie skończyłem się, a dopiero zaczynam.
Skończyłeś się.
Wchodzę na twojego live'a i piszę, żeby ludzie pijali na mojego live'a.
No to perma ci daję od razu. Dostajesz...
Ej, nie możesz!
Mogę! Daję ci wykluczenie czasowe do godziny 16:30 do jutra.
Nie możesz.
Nie zrobisz tego, nie masz jaj.
No i co teraz? No to napisz coś, to ci wyjebie od razu. C.
Nie masz jaj, nie zrobisz tego.
No to napisz coś, to zobaczysz, jak ci wykurwię, nawet się nie kapniesz.
No to ci dramę zrobię na YouTubie za to, co robisz.
Za co?
I za mikrocypka.
No ale to, ale co ty mi...
Za zbanowanie mnie zrobię ci dramę i za
Co?
Daj mi to.
mikrocypka też ci zrobię dramę.
Daj. Montę chcę. Nie, to ja ci zrobię dramę.
Monte?
Ja ci zrobię dramę za...
To dawaj, dramę na YouTubie, dawaj.
To dawaj dramę na YouTubie.
Ja ci zrobię dramę za to, że robiłeś zbiórki i nie wysyłałeś potem na zbiórki.
Aha.
I co, ktoś ci uwierzy? Komu uwierzą? Normalnemu Dawidowi Jasperowi czy Alfonsowi uwierzą?
<laughs> Dlaczego Alfonsowi?
Ja pierdolę.
Jesteś wielkim Alfonsem. Jesteś Alfonsem.
Co?
A kto to jest na tapecie z tobą?
Kolega.
O. To XD.
Na wakacje byłem.
Na wakacjach byłem.
Puste?
Wyszedł?
O, poszedł se! To XD. W wózce?
Dobra, spierdalaj, robię ci dramę.
Boxdel do niego pisał.
Spierdalaj, robię ci dramę, ty kurwo jebana. Robię ci dramę, ty kurwo jebana. Za mikrocypka ci robię dramę, ty kurwo jebana.
Aha.
I za banowanie mnie i grożenie, że mnie zbanujesz mnie na Twitchu, ty kurwo jebana łysa. I filmik będzie dzisiaj na moim kanale YouTube, jak skończę live'a.
Drama będzie?
I ci kurwo wyjaśnię.
<laughs> I ci kurwa wyjaśnię. Dobrze pojechał z nim.
JP Dzinold. Dzinold. Jebać Dzinolda, jebać Dzinolda. JP Dzinold, widzowie, JP Dzinold.
JP Dzinold widzę na czacie.
Piszcie na czacie, JP Dzinold.
JP Dzinold.
JP Dzinold.
Widzowie!
Piszcie na czacie,
Widzowie!
JP Dzinold.
Piszcie na czacie JP Dzinold.
Sama prawda, 5 złotych 1 grosz. Dawid on ma te skiny z kradzieży, okradł widzów na pieniądze razem z Bandurą i kupili sobie te skiny, mam dowody na to.
Wierzę ci, mordo, ja wiem, że mówisz prawdę. Ja wiem, że tu mówisz prawdę.
Dawid Jasper kurczak. Odbierze czy nie?
Odbieraj to. Zaraz ja ci robię dramę.
Kto odpalił?
Jebać Dzinolda, widzowie, jebać Dzinolda, JP Dzinold.
Księżniczka? Kto to jest księżniczka? Mela Pustelnik? Patrz.
Cześć przyjacielu.
No halo.
Cześć przyjacielu.
Przyjacielu, przed chwilką mi ubliżałeś, teraz kurwa przyjaciela udajesz.
Ja ci obliżałem?
Jakiś fałszywy.
Ja ci obliżałem, to ty mówiłeś widzom, żeby gadali JP Dzinold i że mnie jebać. Przecież ja nic na ciebie złego słowa nie powiedziałem.
Powiedziałeś, że jestem kurwą jebaną i zaraz mnie zbanujesz na Twitchu.
Nie powiedziałem tak.
Aha.
Powiedziałeś.
No to poka klipa.
Cofnij sobie mojego live'a i zobacz sobie, co powiedziałem. Powiedziałeś, że jak napiszesz ty kurwo jebana na tym, na moim live'ie na Twitchu, to ci zaraz zbanuję perma ci dam, ty kurwo jebana, tak powiedziałeś do mnie.
Nie powiedziałem tak, tylko powiedziałem, że jak napiszesz na live, jak będziesz reklamował swojego live'a, to ci dam perma.
A ja powiedziałem, że zrobię ci dramę na YouTubie i napiszę, że ci będę, że coś ci napisałem, że coś ci napisałem, że napiszę na czacie na twoim live'ie, a ty powiedziałeś, no to kurwo dam ci perma na zawsze i tak powiedziałeś mi.
No to chciałem cię przeprosić.
Tak, przepraszam, teraz dałeś kolegę, a jest fałszywy jak gnida.
<laughs>
Chciałem cię przeprosić, Dawid, poniosło mnie.
Ale to podobnie jak ze mną on gada, da Dzinold, co?
Ta, poniosło cię.
Rozłączył się?
Poniosło mnie po prostu.
Ta, poniosło cię. Spierdalaj. JP Dzinold, widzowie, JP Dzinold. Piszcie na czacie, widzowie, JP Dzinold. Jebać Dzinolda, jebać Dzinolda. Frajera go łysego. Frajera łysego.
Frajera łysego? Frajera łysego?
JP Dzinold, widzowie, JP Dzinold, jebać Dzinolda.
Odbieraj to, kurwa, konfidencie.
Odbieraj to, kurwa, konfidencie.
Okej. Okay. Cicho, teraz ja go będę tak spamił, on mnie tak wczoraj spamił.
No halo.
Cześć, przyjacielu.
Odebrał?
Przyjacielu. Udaj przyjaciela, bo chcesz cię wybić, chcesz się na mnie wybić.
Dawid.
Taki z ciebie kolega.
Ale że ty powiedziałeś, że mnie jebać i że jestem frajerem. Ja na ciebie złego słowa nie powiedziałem, tylko że jesteś konfidentem.
No i powiedziałeś, że jestem kurwą jebaną.
Nie powiedziałem tak przecież!
Powiedziałeś na live'ie, możesz sobie cofnąć live'a i zobaczyć sobie mojego live'a. Cofnij sobie live'a i zobacz, co powiedziałeś.
Nie powiedziałem tak, tylko powiedziałem, że jak będziesz spamował swoim linkiem do swojego live, to ci wyjebie perma.
A Dawid Jasper jest starszy od od tego, od Dzinolda?
W sensie wyjebie to znaczy, że dam ci perma.
A później powiedziałeś, że jestem kurwą jebaną, że jak będę się reklamował, jak będę pisał JP Dzinold i że będę pisał, że na ciebie na live, że JP Dzinold i żeby ci ludzie nie oglądali na live, to powiedziałem, to dam ci ty kurwo, dam ci kurwo perma i wypierdalaj, tak powiedziałeś.
Nie powiedziałem tak.
Powiedziałeś.
Nie. Dobra, to ty na streamie swoim cofnij swojego live'a i pokaż mi ten moment. Aha.
Wiesz?
Dobra, to ty na streamie swoim cofnij swojego live'a i pokaż mi ten moment.
Spierdalaj. Spierdalaj, kurwo jebana.
To był epicki moment, a co to jest?
Nie mutuj do
Mutuję, kurwa, bo mi się nie chce tego słuchać.
To były zajebiste live'y.
Kurwa, w łeb się jebnąłeś. Ja. Kurwa, w łeb się jebnąłeś. Ja pierdolę.
O kurwa.
Kurwa, aż mi live'a wyjebało, bo jest za gorący telefon.
Gdzie się jebnąłeś?
Kurwa.
Kurwa.
Jebana ściana!
Ja pierdolę. Jebana ściana. Ale wtedy jak się Dzinolda oglądało, to miał taki inny vibe, co? Takiego spoko zioma.
Jest sobie dzwoni, tak ten do niego.
Ja pierdolę.
Czego on to chowa cały czas? O, neta mu wyjebało. A. Usunął mnie ze znajomych znowu. O nie. Dobra. Koniec, widzowie. Już nigdy nie będzie zgody z Dawidem Jasperem.
Aha.
No i co tutaj będzie?
Mnie z listy znajomych. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego.
Zaprosiłem!
Mi za...
Co, i to jest pogódka już?
Co? Ok.
Dawid dzwoni?
Proszę.
Co chciałeś?
Co chciałem?
Dzwoniłeś do mnie cały czas na Steama.
NORB9 wpłacił 10 zł.
No wiem i mi zrobiłeś przykrość i chciałem ci tylko powiedzieć, że przez to, że mi zarzuciłeś, że cię zwyzywałem, czy tak nie zrobiłem i usunąłeś mnie z listy znajomych na Steam, to już jest ostatnia rozmowa, kiedy razem gadamy, już nigdy nie będę z tobą gadał, ani się nigdy z tobą nie pogodzę.
Siemka Dawid, mam pytanie, czy byłbyś zainteresowany kupnem M4 A1S z naklejkami z Winter 2014, łącznej wartość około 8K?
Nara.
No już, zaprosiłem cię, zaprosiłem cię.
Rób se Nie, koniec jest, nara. Trzymaj się.
No już.
Wszystkiego dobrego.
Zaprosiłem!
Na Steam to już jest ostatnia rozmowa, kiedy razem gadamy, już nigdy nie będę z tobą gadał, ani się nigdy z tobą nie pogodzę.
Aha.
No już, zaprosiłem cię, zaprosiłem cię.
Nara. Nie, koniec jest, nara. Trzymaj się.
Zaprosiłem cię, proszę cię. Dzinold.
Wiedziałem, że odwrócę kartę.
Ty kurwo łysa.
Teraz...
Ty kurwo łysa.
Ja pierdolę. To on tych napierdala do niego?
Za tą kurwę łysą, to już ci mówię 100%, już nigdy się nie usłyszymy i nie zobaczymy, jak będziemy się widzieć na Fame MMA, to nawet nie będę z tobą gadał. Podejdę tylko do pana Ryszarda, się z nim przywitam, a tobie nawet ręki nie podam. Nara, rób se dramę na YouTube. Ci mówię 100%, już nigdy się nie usłyszymy i nie zobaczymy, jak będziemy się widzieć na Fame MMA, to nawet nie będę z tobą gadał. Podejdę tylko do pana Ryszarda, się z nim przywitam, a tobie nawet ręki nie podam. Nara, rób se dramę na YouTube.
Spierdalaj łysa kurwo. Spierdalaj łysa kurwo.
No halo.
Dlaczego mnie wyzywasz od łysych kurew, jak ja cię nie wyzywam?
Odbierz ty łysa. Dobrze, przepraszam.
Ciągnij się teraz, nie gadam z tobą, nara.
No halo.
Dlaczego mnie wyzywasz od łysych kurew, jak ja cię nie wyzywam?
Dobrze, przepraszam.
Ciągnij się teraz, nie gadam z tobą, nara.
Sam się ciągnij, lamusie. Jebać cię, ty kurwo łysa. Ty kurwo łysa. Jebać ci rodzinę.
Co?
Jebać
Dlaczego mi wyzywasz rodzinę, jak ja twoją rodzinę szanuję i nie mówię na nich złego słowa?
mojej rodzinę.
Nie, nie wyzywam twojej rodziny, a ty jesteś, zobacz, ty jak komuś wyzywasz rodzinę, to jest dobrze, ale jak ktoś ci wyzywa rodzinę, to płaczesz i mówisz, żeby ci nie wyzywali rodziny, a sam to robisz, a sam to robisz!
Nieprawda, ja nie popłakałem się, tylko raz się popłakałem na live, tylko raz.
Dawid! Nie, no i popłakałeś się i zawsze mówisz, żeby nie pisać na przykład JP ktoś tam, JP ktoś tam.
Tylko raz.
Zawsze to mówisz, Dawid. Spójrz sobie kiedyś w lustro, bo to co robisz, to do ciebie wraca. Dlatego karma do ciebie wraca.
Karma, ciekawe jaka karma mi wróci.
Karma to jest takie pojęcie.
Po pierwsze, człowieku, po pierwsze,
Nie, że karma do jedzenia. Nie po pierwsze, nie po pierwsze, nie po pierwsze.
daj mi coś powiedzieć.
Nie dam ci nic powiedzieć, nie dam ci nic powiedzieć i nie gadam już z tobą.
Daj mi coś powiedzieć. Daj mi coś powiedzieć.
I nasza przyjaźń
Daj mi coś powiedzieć, proszę cię.
w dniu dzisiejszym przyjaźń nasza została zakończona. Zakończona została nasza przyjaźń.
Raz płakałem na live, ja też raz płakałem.
Niestety. Nie umiesz żyć jak człowiek, ja z tobą normalnie rozmawiam, odbieram od ciebie telefony w nocy, siedzę, gadam z tobą, normalnie się pytam, co u twojego taty, jak tam na wakacjach, coś tam, a ty mnie wyzywasz i mówisz, że mi jebać rodzinę? Nigdy w życiu już z tobą nie będę gadał. Żegnam cię.
Poczekaj,
Odbieram od ciebie telefony w nocy, siedzę, gadam z tobą, normalnie się pytam, co u twojego taty, jak tam na wakacjach, coś tam, a ty mnie wyzywasz i mówisz, że mi jebać rodzinę?
A taka prawda jest akurat. Taka jest prawda.
Nigdy w życiu już z tobą nie będę gadał. Żegnam cię.
poczekaj, poczekaj, coś ci powiem.
Taka jest prawda.
Komenda Miejska Policji w Warszawie, w czym mogę pomóc?
Cześć, Dzinold.
Proszę.
Cześć, Łysy.
No co tam?
Łysy, dobrze.
No.
Mówimy tak, przepraszam cię za to, co powiedziałem twoją rodzinę, przepraszam za to, co powiedziałem na ciebie, przepraszam cię z tego serduszka za to, co powiedziałem na ciebie, na twoją rodzinę, przepraszam cię za to, dodałem cię na Steama, myślę, że zaakceptuję zaproszenie, bo cię przepraszam, że
Nie zaakceptuję.
powiedziałem na twoją rodzinę i na ciebie i przepraszam.
Ale Dawid, ja już nie będę z tobą rozmawiał, bo patrz, zawsze jest dobrze i potem ty sobie coś wymyślisz, przychodzisz, ja z tobą normalnie gadam, a nagle ty mnie zaczynasz wyzywać, pierwszy się rozłączyłeś i mnie wyzywasz na...
Ale był filmik na kanale YouTube
Nie, nie chodzi o ten filmik,
Był filmik na
Jasper Shoty TV,
skończ z tym
kanale YouTube.
jako...
filmikiem, skończ z tym filmikiem. Bo jesteś taki, że jak ktoś tobie robi niemiło, to się obrażasz, złościsz, wszystkich banujesz, wszystkich wyzywasz. Ale jak ty komuś robisz to samo, to dla ciebie to jest śmieszne i fajne. Więc Dawid, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubańczykom.
A jaki jest wynik meczu?
Oko za oko, za ząb Hammurabi. Pamiętaj.
Harabi, co to znaczy harabi?
Hammurabi.
Co to znaczy?
Jeśli moje serce krwawi, twoje będzie krwawić. Bo ty mi...
To znaczy, że twoje serce krwawi, bo nie chcesz,
Tak, bo mnie ranisz! Nie, bo mnie ranisz, bo mnie ranisz.
żebym ci wylizał. Poczekaj, mogę coś powiedzieć?
Nie, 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 nie.
Bo proszę tylko na sekundę, powiem coś.
No.
Powiem coś tylko na sekundę. Bo nie chcę, żebym ci wylizał języczkiem główkę. Dlatego po prostu mówisz Arabii.
Dawid, Dawid, skończ z tymi tekstami. Jesteś, ja próbuję tak. Ja tak szczerze ci powiem tak. Ja cię lubię, ale to, co ty czasem odpierdalasz, to się za głowę łapie. Bo ty masz...
Dzięki, wchodzi.
A co odpierdalam? Co odpierdalam?
No co odpierdalasz, że normalnie na przykład dzisiaj w nocy gadaliśmy, a teraz dzwonisz i na przykład mówisz, że jebać mi rodzinę, jebać mi tam kogoś, wyzywasz mnie cały czas.
Ale przeprosiłem cię, przepraszam cię za to.
Ale, no dobra, ale jak ja cię przepraszałem, to kurwa mówiłeś, że nie, że jestem kurwą konfidentem i żeby pisać JP Dzinold.
Że jebać ci rodzinę.
Dobrze, to przepraszam.
No nie, bo widzisz, piszesz, mówisz, żeby pisać JP Dzinold, ale jak ktoś pisze JP Aro, to do wszystkich się spinasz i wszystkich banujesz, a sam nagabujesz ludzi.
Nie banuję, kogo zbanuję? Kogo banuję?
Banujesz, banujesz! Na przykład jak piszesz zawsze na Steamie, że jeżeli ktoś będzie pisał JP Aro, JP Ryszard, JP Dawid czy coś takiego, to że będziesz za to banował. A sam robisz takie rzeczy i sam ludzi napędzasz do tego, żeby pisali na innych takie rzeczy.
Ja pierdolę, że JP to jest obraza, to jest pojebane ogólnie.
Więc Dawid, zastanów się nad sobą, bo jesteś fajny chłopak, ale naprawdę się pogubiłeś.
Ale on tak samo do mnie Dzinold mówi, to jest pojebane.
Pogubiłeś się. W miejscowości Ustka nad morzem.
Pogubiłem się?
Pogubiłeś się. Idę, Dawid, bo nie mam ochoty z tobą gadać.
No.
W miejscowości Ustka nad morzem.
Pogubiłem się?
Pogubiłeś się. Idę, Dawid, bo nie mam ochoty z tobą gadać.
No proszę cię, wybacz mi.
Mr. Gino. Wow.
Ty manalu, ty manalu, ty manalu, ty manalu, odbierz, odbierz.
Dlaczego mnie wyzywasz od Meneli?
Na żarty ci powiedziałem, dla beki.
A, na żarty! No to dobra, Menelu. Co chcesz?
Dzięki, Menelu.
No co? Nie gadam z tobą.
Kocham cię.
Nie,
Kocham cię.
Kocham cię.
a ja ciebie już nie kocham i nie lubię.
Nie kochasz mnie?
Nie.
Babcia zdechła. Egry, egry.